Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. W swoim życiu, podejmując decyzje, osiągając różne cele, kierujesz się być może wiarą w to, że wszystko się uda, że to, co sobie postanowisz, zostanie zrealizowane, osiągnięte. Albo też być może nie działasz, bo twierdzisz, że coś pójdzie nie tak, krytykujesz. Poddajesz wątpliwość, że nic takiego się nie wydarzy, że jest jeszcze za wcześnie, że to nie jest dla ciebie. Ciekawa jestem, jak to u ciebie wygląda. I tutaj tak naprawdę nie chcę krytykować żadnej z tych dróg, ani mówić, że daną powinieneś wybrać. Bo z jednej strony wiara w to, że się wszystko uda, że osiągniesz ten cel, że to, co sobie zaplanowałeś, zostanie zrealizowane, to w pewien sposób napędza cię do działania. Daje ci siłę, chęć do osiągania, nawet jeżeli coś po drodze się dzieje nie tak, to ta wiara w to, że to się uda, że to jest dla ciebie, pozwala ci dalej kroczyć. Ale z drugiej strony, jeżeli masz to bardziej krytyczne podejście do życia, gdzie poddajesz w wątpliwość, uważasz, że coś nie wyjdzie, to w pewien sposób to też ma swoje plusy. Pod warunkiem, że to nie powstrzymuje cię od działania, nie paraliżuje cię od działania, nie powoduje tego, że ty nic nie robisz. Bo jeżeli tylko masz takie podejście, że to muszę sprawdzić, to budzi moje wątpliwości, że być może coś w tym planie jest nie tak, to okej, to jest nawet dobre, bo pozwala ci sprawdzić, przetestować, wybrać różne drogi rozwiązania, wpaść na jakieś inne rozwiązanie, takie krytyczne myślenie. Ale jeżeli to powoduje, że ty stoisz w miejscu, no to nie jest też to dobre rozwiązanie. Ale żeby nie było tak świetnie, to podejście takie, że wszystko jest super, świetnie, wszystko się uda, też nie jest dobre. Bo właśnie jeżeli jesteś tak zafascynowany tą drogą, tym celem i uważasz, że nic nie stoi na przeszkodzie, wszystko pójdzie świetnie, to też nie jest do końca dobre, bo wtedy jakby zamyka ci oczy na potencjalne zagrożenia, na to, co może się nie udać, co może nie wyjść. Więc zobacz, we wszystkim tak naprawdę powinieneś zachowywać równowagę. To, czy uda się, czy zrealizujesz dany cel, czy też coś pójdzie nie tak, są okej podejścia.
Ale przede wszystkim powinna zachowana być w tym równowaga, czyli mając jakiś cel, który chcesz zrealizować, który chcesz osiągnąć. To z jednej strony tak, powinieneś być przekonany o tym, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, że osiągniesz ten cel, zrealizujesz, ale z drugiej strony też powinno się włączać to myślenie krytyczne, czy wszystko zostało przeanalizowane, czy wziąłeś różne rozwiązania pod uwagę, czy przewidziałeś zagrożenia. Więc te myślenia powinny iść ze sobą w parze tak naprawdę. Bo to zafascynowanie, to myślenie, że wszystko pójdzie świetnie, to jest trochę takie idealistyczne myślenie. Ale krytykowanie też będzie powodować, że danego celu możesz nie osiągnąć. Więc korzystaj trochę z tego, trochę z tego. Bądź zafascynowany dobrej myśli, realizując dany cel, osiągając dany cel, ale też nie zapominaj o takim właśnie krytycznym podejściu. O tym, żeby z różnych stron spojrzeć na swój cel, na to, co się dzieje po drodze, co się może wydarzyć, czy jesteś odpowiednio przygotowany. Więc zadawaj sobie takie pytania. Ale niech to nie będzie przesadzone w żadną ze stron, bo to też nie o to chodzi. Chodzi o taką równowagę i o to, żebyś realizował te cele, ale w takim podejściu zrównoważonym. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!